Cześć, witam Was wszystkich najserdeczniej na kanale Schowek Wiedzy, gdzie sprawiam, że gramatyka może być jednak ciut łatwiejsza. W dniu dzisiejszym wchodzimy w totalne bagno i zaczynam coś tak naprawdę, co teoretycznie już powinniście mieć wszyscy opanowane, ale czy tak jest? Witam Was serdecznie w serii z czasami. Kochani, w dniu dzisiejszym przed nami czasy wszystkie teraźniejsze, są present tenses. Ja pozwoliłam sobie na tablicy zrobić drobną notatkę. Present simple przed nami, present continuous oczywiście oraz present perfect. Dzisiejszy temat jest takim tematem, że a. Totalna kawa i espresso to jest jakiś must have. I jak nigdy, let's take it slow. Weźmy ten temat na spokojnie. Wytłumaczę Wam na spokojnie wszystkie trzy czasy teraźniejsze, które czekają Was na egzaminie. Podzielę oczywiście ten temat na również dwie części, jak z czasownikami modalnymi, gdzie w drugiej części będziecie mogli pokazać tak naprawdę, ile potraficie już na przykładach z egzaminu z czasów teraźniejszych, a w dniu dzisiejszym zrobimy sobie teorię. Podczas gdy będę opowiadała użycia każdego czasu, na ekranie będą Wam się wyświetlały wszystkie słowa klucze, dzięki czemu ten czas poznacie w danym przykładzie. Do czego jeszcze zmierzam? Oprócz tego pokażę Wam, jak te czasy wyglądają. Nie przedłużam, zaczynam. Let's get this party started. Zacznę o dziwo nie jak zawsze od Present Simple wszyscy, tylko od tyłu od Present Perfect. Szanowni Państwo, jest to czas, który był w poprzednim odcinku i dla przypomnienia jest to czas, w którym przede wszystkim macie coś takiego jak widoczny efekt tego, co już zrobiliście. Sam fakt tak naprawdę, że u mnie na kanale tutaj chciałabym Wam powiedzieć, że jest Was prawie siedemset osób. To jest dla mnie niesamowicie widoczny efekt. Do czego zmierzam tak naprawdę? Do tego, że jest to dla mnie moje osiągnięcie i też tego tak naprawdę czasu używamy, żeby opisywać właśnie Wasze osiągnięcia. I dla mnie jest to osiągnięcie niesamowite. Why? No bo jak miałabym sobie wyobrazić prawie siedemset osób przede mną, które mnie słuchają? Firecracker. No dobra. Słówka klucze są cały czas na ekranie i ja też je od razu wszystkie tłumaczę. Pierwszy z nich, który jest dla mnie ultra najważniejszy, to oczywiście lately, ewentualnie recently, który oznacza ostatnio. Czyli co ostatnio w swoim życiu po prostu zrobiliście. Mamy też, też coś takiego jak for and since. Już tłumaczyłam, że for i since oznacza coś takiego jak od. No ja mogłabym podkreślić, że since June twenty twenty-two, czyli od czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prowadzę ten kanał dla Was. I jest to, jak nie patrząc, kilka miesięcy, więc powiem, że for a few months, czyli przez parę miesięcy. Dodatkowo jednym jeszcze z innych słów kluczy jest coś takiego jak just, które oznacza właśnie w tym momencie, kiedy to mówicie. I have just waved to you, czyli właśnie do Was pomachałam. I oczywiście already, które podkreśla, że coś już w swoim życiu zrobiliście, osiągnęliście i macie to odhaczone z Waszej bucket list. No dobra, dodatkowo pamiętam, że jest tam jeszcze słówko yet. Co oznacza yet? Standardowy dialog między Wami i Waszymi rodzicami. Have you done your homework yet? Czy już odrobiłeś pracę domową? Not yet. Jeszcze nie.
No dobra, no to w takim razie jak już przetłumaczyłam Wam te wszystkie słówka klucze, no to przejdę do budowy. Jak się buduje present perfect? Have, has i trzecia forma czasownika zawsze. Jeżeli jest on nieregularny, koniec podręcznika, tabelka czasowników nieregularnych. Jeżeli jest regularny, świetnie, wiecie na pewno E D. No dobra, jak się robi przeczenia? Tu Wam wszystkim gratulowałam. Wtedy coś takiego robimy, jak dajemy nota. Między have i has i trzecią formę zawsze wchodzi tam ten not. Więc nasze tak naprawdę przeczenia mogą wyglądać I haven't waved to you, czyli nie pomachałam do Was, ewentualnie she hasn't waved, że ona nie pomachała. Pytania. Jak zrobić pytanie od zdania she has just waved? No, słucham, proszę bardzo. She has just waved. Tak, dokładnie. Inwersja, czyli have lub has, wędruje totalnie na początek w pytaniach zamkniętych. Dobra. No to wracam do present simple. Po co? Teraz słówka klucze na plan. Bam, bam, bam. Po co jest nam tak naprawdę czas present simple? Kochani, wszyscy nauczyciele zaczynają od tego, że tłumaczą Wam, że to jest coś regularnego. Mało kiedy w naszym życiu jest tak naprawdę wszystko super regularnie i wszystko super się układa tak samo, dlaczego, dlatego też ten timeline jest taki u mnie trochę pofalowany, ale praktycznie present simple służy Wam do tego, żeby opisywać swoją codzienną rutynę i praktycznie Wasze życie. Że chodzicie do szkoły, że nie lubicie na przykład do niej chodzić, albo i lubicie. Dodatkowo też służy do tego, żeby określić wszystkie prawdy generalne, tak naprawdę. Czyli fakt, że słońce wschodzi, zachodzi, woda tak naprawdę gotuje się w stu stopniach. I teraz ważna rzecz, bo tego bardzo często zapominamy. Wszystkie rozkłady jazdy również w present simple. No dobra, no to słówka klucze. Z pewnością wszyscy kojarzymy always, zawsze, usually, zwykle, often, e, często, sometimes, czasami, from time to time. Dodatkowo mamy jeszcze coś takiego jak hardly ever i seldom. Ten hardly ever, na nim się skoncentruję w tym momencie. On występuje najczęściej i to oznacza prawie nigdy. I teraz tak naprawdę jeszcze ważna rzecz, bo tam mamy obok seldom i obok niego jest rarely. Rarely oznacza rzadko. No i oczywiście never. Na co pragnę zwrócić tak, na uwagę, na, tak naprawdę, jeżeli chodzi o słowa klucze w present simple, to to, że mamy tam zwrot on Monday. On Monday. On Monday w present simple będzie wyglądał on Mondays, bo to oznacza w każdy poniedziałek lub ewentualnie on Saturdays, czyli w każdą sobotę Marta wstawia o dwudziestej filmik. Ewidentnie present simple. Fantastyczny Marta przykład. Na poczekaniu, bo dlaczego nie? A teraz jak się buduje present simple? No dobra. To jest ten przepiękny moment. Kochani, nie wiem i ile, ale z pewnością jest to niezliczona ilość razy, ile ja wstawiłam skandali Za brak eski w present simple. I te osoby, które znają mnie prywatnie i miały tą przyjemność być tutaj jako moja prywatna, osobista publiczność, oni doskonale wiedzą, ile już skandali tak naprawdę dostali za brak eski. Kochani, eska to jest klucz do sukcesu w czasie present simple. Why? No bo tak naprawdę to ono tak naprawdę wyznacza dodatkowo właśnie ten czas present simple. Eska dla he, she i it. Pamiętajcie, że he, she i it może się czasem kryć pod postacią mama, tata, brat, wujek, ciocia, pies, kot i tak dalej, ewentualnie jakaś rzecz. Pamiętajmy o esce. Jak robić w takim razie przeczenia z don't i z doesn't? Doesn't jest właśnie dla he, she, it i wtedy pamiętajmy, że tej eski tak naprawdę tam już nie ma wtedy do czasownika. Jest ona przechodząca do doesn't, bo to operator czasu, do. On steruje czasem i on Wam go pokazuje. Jak zrobić pytania? Na przykład zróbmy sobie ma... O, bardzo serdecznie chciałabym właśnie takie zdanie. Marta drinks coffee. Jak zrobimy pytanie, czy Marta pije kawę? Właśnie, operator do. I wtedy, szanowni państwo, do dajemy na początek, jak że tam jest Marta, to ta eska od czasownika przechodzi właśnie do operatora do. Wtedy jest does Marta drink coffee? Question mark oczywiście. No dobra. Present continuous. Jak już mówimy o tej kawie, no to present continuous też musicie wiedzieć, słówka na plan. Present continuous mówi Wam o tym, co robicie teraz. Więc Marta is drinking coffee. Proszę serdecznie. Mm. Raj. I w takim razie po co jest nam present continuous? Present continuous jest Wam potrzebny wtedy, kiedy opisujecie sytuacje, które dzieją się teraz. I am standing, I am drinking coffee. Po to jest present continuous. Ale continuous ma jeszcze jedno zastosowanie. Czy wiecie jakie? Że w sobotę o dwudziestej Marta wstawia filmik. Właśnie. Zaplanowane czynności w przyszłości, które mają już dodatkową godzinę. Ważne jest to, że trzeba podkreślić, że jest to nieregularna wizyta. No bo może to być na przykład wizyta u dentysty. No bo większość z nas do dentysty regularnie nie chodzi. Ale też wszyscy wiemy właśnie, że jeżeli chodzi ktoś regularnie, present simple. Nieregularnie, present continuous. Zaplanowana wizyta z konkretną godziną. Słówka, klucze są na pewno już na ekranie i ja nie przedłużam i już do nich przechodzę. Now i right now, standardowy przykład. To jest teraz i w tym momencie. Dodatkowo macie jeszcze jego podobnego tam brata, siostrę i to jest at the moment, co oznacza, że w tym momencie. Jak się buduje present continuous? Wow. Nie zapominać, continuous to charakterystyczne ing do czynności. To jest ważne, tutaj teraz na pewno wykrzyknik duży. Kochani, wiecie doskonale, że Y, na przykład w czasowniku study, Jak na przykład Marta studies German albo Marta is studying German. Kochani, wy ten Y zawsze zmiękczacie i zawsze się zastanawiacie, jak będzie wyglądał Y, jak macie do niego podpiąć końcówkę ing. No właśnie. I jak? Nic z tym nie robicie. Jedyną tak naprawdę rzecz, jaką obcinacie, kiedy jest ing na końcu do czasownika, to, szanowni państwo, jest to e. Gdzie na przykład jest Marta is having a shower, czyli Marta bierze prysznic. Dobra? To ważne. Wykrzyknik wek, a ja idę dalej. Kochani, jak się w takim razie jeszcze buduje ten present continuous, musicie zaznaczyć, że to jest present, czyli czas teraźniejszy. W takim razie oprócz ing dodatkowo wchodzi tam jeszcze is. Czyli czasownik być. Czy czasem, czy zawsze jest is? Nie. Oczywiście umiemy go odmieniać. I am, you are, he is, she is, it is. I tak naprawdę pamiętajmy, że to jest czwarta klasa i to z pewnością już potraficie. Jak się robi przeczenie? Czasownik być zawsze, ale to zawsze przeczycie przez nota. Jeżeli ja Wam powiem you are stupid, czyli jesteś głupi, no to praktycznie co powiecie? I don't be stupid i wrócicie do present simple, bo takie przykłady też widziałam. Nie, powiecie I'm not stupid, czyli do czasownika być zawsze not. No dobra, to jak pytanie? No to w takim razie she is standing, proszę serdecznie, she is standing at the moment. Ona stoi w tym momencie. Jak zrobimy od tego pytanie? Właśnie. Ten czasownik być, to on właśnie jest odpowiedzialny za przeczenie i za pytanie też. Czyli ten czasownik być idzie totalnie na początek. Pięknie. Pięknie. I mam szczerą nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, żebyście ewidentnie byli przygotowani na wszystko. W drugiej części przykłady i oczywiście rzeczy, na które będziecie musieli zwracać najbardziej uwagę na egzaminie. Dzięki za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym. Hej!